Zanim przejdziemy do wywiadu, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, a w komentarzu napisz, z kim chciałbyś zobaczyć kolejny materiał. A teraz zapraszam na wywiad.
Choć wiem, zawiodłeś mnie, nie wiem, jak odpuścić mam, to koniec.
Polskie Radio Chicago, premiery muzyczne, Jakub Barwiński, a dzisiaj w programie moim gościem Raf Skowroński. Witam cię bardzo serdecznie.
Witam Cię, witam wszystkich słuchaczy. <laughs>
Raf Skowroński, na samym początku ja zawsze robię taką małą notkę biograficzną o osobie, z którą rozmawiam, więc Raf Skowroński to piosenkarz, autor tekstów, kompozytor, absolwent kierunku Popular Music na londyńskiej uczelni Middlesex University, znany już wcześniej z duetu katowickiego Juga, a teraz już oficjalnie autor debiutanckiego materiału, solowa epka N W dziewięć, o której właśnie dzisiaj porozmawiamy. Ale jeszcze wcześniej, Raf, takie pytanie do ciebie. Czego słuchasz prywatnie? Jakbyś mógł nam polecić trzy rzeczy, tak na szybko z głowy, nie wiem, z ostatniego czasu, wiesz, po prostu trzy jakieś strzały szybkie.
Pewnie, no to pierwszy, ostatni miałem wywiad, po, po, podałem jakby imię e, tej samej artystki, będzie to Arlo Parks, e, angielska wokalistka, genialna gitarzystka, e, Cleo Sol, też angielska, jakby dużo takich angielskich jakby naleciałości jakby nadal we mnie jest i kurde, trzeci artysta, zespół, no niech pomyślę, no. E, ostatnio e, przesłuchiwałem sobie płytę Lady Gagi, e, ale tą zremiksowaną przez różnych artystów. Bardzo mi się e, podobała.
No to dobra, w takim razie przejdźmy do wstępu do albumu. Mam do ciebie trzy pytania. Kto współtworzył album? To jest pierwsze pytanie. O kim na pewno musimy wspomnieć, oprócz Rafa, kto jeszcze tam, wiesz, dołożył jakąś cegiełkę, czy to były miksy, jakaś sprawa produkcji, albo jakakolwiek inna.
E, no to współtwórcą tego albumu jest na pewno w bardzo, bardzo dużej części Filip Martyniec, producent, kompozytor i chłopaki ze studia e, tutaj na Śląsku Azymut. Jest to Kuba Mokrzysiek i Paweł Pindur.
No to Raf, w takim razie okładka. Tu mam, mam pytanie do ciebie na pewno, co to za sesja, co to za miejsce? Czy to może twój do, dom rodzinny? Taki wiesz, takie pierwsze skojarzenia miałem trochę. Dlatego tak, siedzisz w swetrze z kwiatami we włosach w jakimś miejscu, które wygląda na takie przytulne, ale co to za miejsce?
<laughs> No jest to bardzo przytulne miejsce. Jest to działka, która jest, która jakby należy do mojej mamy i mojego wujka. No i jest tam taki właśnie mały, jakby to powiedzieć, taki mały jakby domek, do którego właśnie się udaliśmy. Witali Kordiak robił zdjęcia, genialny fotograf, początkujący, ale zmierza w dobrą stronę moim zdaniem. No i tak na takim totalnym spontanie kupiłem jakiś po prostu mały sweterek, e, zerwaliśmy stokrotki z łąki na działce i postanowiliśmy cyknąć jakieś fajne zdjęcia. No i wyszła z tego okładka.
Mhm. No to przejdźmy jeszcze do tytułu i tutaj jeszcze cię spytam, czy, tu, czy tytuł w jakikolwiek sposób koresponduje z okładką, dlatego że tak, tytuł mamy N W dziewięć i na początku pomyślałem, co to za tajemniczy tytuł, ale jak wstukałem w Google, to wyskoczył mi oczywiście kod pocztowy dla North West London w Anglii i wiemy, że kończyłeś londyńską uczelnię i tam mieszkałeś.
Mhm.
W takim razie to jest pewnie kod miejsca, w którym mieszkałeś, tak?
Zgadza się, to jest e, kod pocztowy, pod którym mieszkałem przez cztery lata e, swojego życia w Londynie i pod tym postkodem jakby napisałem całą e, epkę, więc uznałem, że jest to na pewno bardzo ważne miejsce dla mnie i wszystko się tam tak naprawdę rozgrywało w moim życiu przez ostatnie, ostatnie cztery lata, także uznałem, że będzie fajnie nazwać tą epkę na część, na cześć właśnie tego miejsca.
Ale N W dziewięć ma jakieś tutaj takie konotacje z tą okładką, czy okładka trochę swoją drogą i tytuł swoją?
No myślę, że okładka trochę żyje swoim życiem, chociaż chcieliśmy zrobić to w takim oldschoolowym, może lekko angielskim stylu właśnie przez te tapety, które są w tym małym domku i no można to jakoś połączyć tak na siłę. <laughs>
W takim razie, Raf, przejdźmy do samego albumu. Analiza, mała analiza albumu, płyty, epki N W dziewięć, Raf Skowroński.
Naprawdę miło cię poznać. Ten schemat nudzi mnie.
Zaczynamy od utworu numer jeden, czyli utwór Miło Cię Poznać. I właśnie tutaj powiem Ci taki mocno dreamy klimat mamy muzyczny, w tych refrenach szczególnie. Można na pewno odpłynąć, bardzo odprężające. No i wiesz co, jeżeli chodzi o samą historię i tekst, to na pewno mam do Ciebie parę pytań, dlatego że tak, z tego tekstu możemy wyciągnąć przede wszystkim fragment Naprawdę miło Cię poznać, ten schemat nuży mnie. Czyli tutaj można sobie to odebrać, ja przynajmniej tak odebrałem, w kontekście relacji, o której chyba wszystkie utwory są, albo o jednej, albo o różnych, ale w każdym razie jest to relacja dwóch osób. Tutaj można to odebrać chyba tak, że masz dość poznawania tak jakby nowych osób ciągle, tych krótkotrwałych relacji, więc to dlatego jest to ten schemat nuży mnie, tak?
E, tak, właśnie to jest e, takie odniesienie się do e, takiego okresu w moim życiu, w którym jakby byłem singlem właśnie podczas pobytu w Anglii i no bukowałem sobie randkę <laughs> jedną po drugiej tak naprawdę, bo randkowanie dla mnie było tyle fajne, że e, można było poznać ludzi jakby zewsząd, jakby każda historia jest inna człowieka i każdy człowiek na swój sposób jest inspirujący, tylko że po pewnym momencie no nastała taka właśnie handra i już byłem trochę zmęczony tym, jak poznawałem tych ludzi, ale już ten schemat przechodzenia przez jakby ten sam proces poznawania kogoś już mnie w jakiś sposób nudził i jakby bardzo zawsze chciałem być zakochany, jestem ba-, raczej taką związkową osobą, myślę, e, ale no gdzieś tam to nie było to w tamtym momencie i gdzieś przyszło mi do głowy, żeby napisać o tym piosenkę właśnie.
No bo wiesz co, bo powiem ci, że przewrotnie niektórzy ludzie mogą pomyśleć po tym tytule i po tym, co śpiewasz, że miło cię poznać. Jak wyłapią tylko to, mogą pomyśleć, że właśnie przewrotnie śpiewasz o sytuacjach, w których miło cię poznać, w których się cieszysz z tego, że kogoś poznajesz, nie?
Mhm. Jest to, myślę, że jest to takie właśnie ironiczne trochę. Miło cię poznać, ale okej, here we go again. <laughs>
Tutaj, Raf, na pewno też musimy wspomnieć kilka słów o obrazku, dlatego że mamy teledysk do tego utworu. A tutaj na pewno mam pytanie, gdzie był nagrywany. Mamy tutaj kilka scen, robisz różne rzeczy, dlatego że tu są jakieś piaski, drzewa, las, tutaj też jakaś woda. W pewnym momencie siedzisz przy tym stole, taka wymowna trochę scena, gdzie są dwa kieliszki, jeden po drugiej stronie, gdzie nikogo nie ma i później te, te zawartość, to, to wino ląduje zresztą na tym obrusie i, i tam się dzieją różne cuda.
Mhm.
Mógłbyś mi powiedzieć, jaki był pomysł na, na ten teledysk?
E, właśnie bardzo dramatycznie jakby finalnie wyszło jakby z tym <laughs> wyrzuceniem stołu i, e, zrzuceniem tych kieliszków. E, no pomysł był w ogóle taki, że miało być to na zasadzie takiego jakby speed datingu, e, gdzieś na pustyni, na jakimś odludziu, e, no ale gdzieś tam finalnie w edycji jakby no nie wyszło tak, jak sobie zakładaliśmy, więc jakby trochę obcięliśmy tego naszego pierwotnego pomysłu, e, z całą ekipą i kręciliśmy to w ogóle na pustyni, e, Błędowskiej, e, niedaleko właśnie Katowic i no, to był strasznie w ogóle ciężki plan, bo, e, pojechaliśmy tam o ósmej rano, żeby zacząć już zdjęcia, a tak naprawdę o godzinie dziewiątej, dziesiątej, był to chyba w ogóle koń-, e, koniec czerwca czy początek lipca jakoś tak. Były takie upały, że o dziesiątej rano już ten piasek był po prostu niemożliwy do chodzenia, jakby był tak rozgrzany, tak gorący, więc nakręciliśmy na szybko coś fajnego, co musieliśmy, co sobie na pewno założyliśmy i chcieliśmy się z tej pustyni wydostać jak najszybciej do tego lasu właśnie. E, no i w tym lesie, no powiedziałem, że ten teledysk jest trochę taki, no jakby w tym poszukiwaniu kogoś, szukaniu, jakby jest to właśnie chłopak, e, który gdzieś tam się odnosi do całej tej historii, jakby, która się przeplata przez tą, e, epkę, jakaś taka symbolika, myślę, i e, dużo osób mówi, że jakby brakuje tam pomysłu reżyserskiego, ale ja myślę, że to jest taki teledysk, który każdy może gdzieś tam na swój sposób zinterpretować na pewno.
Nie no, powiem ci szczerze, że teraz jak powiedziałeś też o tym poszukiwaniu czegoś czy siebie, to rzeczywiście to te sceny też mogą same tworzyć, więc to, o czym teraz powiedziałeś, że ktoś może powiedzieć, że jest bez pomysłu, to właśnie bardziej się odnajduje w schemacie poszukiwania siebie, bo to zwykle jest bez pomysłu poszukiwanie różnych rzeczy, tak?
Mhm. Dokładnie, o, o to chodzi, tak. <laughs>
No.
Pijam wody łyk, by oczyścić ciało.
Utwór numer dwa to Wody Łyk. I tak sobie tutaj poukładałeś, widzę na, na tej epce, że po jednym bardzo odprężającym utworze wchodzi kolejny bardzo odprężający utwór. W ogóle te, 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 te bity, te podkłady naprawdę robią fajną robotę na całej płycie. Chociaż tutaj muszę powiedzieć, że Wody Łyk no pewnie jeden z moich faworytów, jeżeli chodzi o a właśnie beat przede wszystkim. W takim razie jakbyś mógł mi powiedzieć kilka słów też o, o tym utworze, dlatego że tak, mamy tutaj też teledysk, tylko różni się od tego poprzedniego, bo ten teledysk jest trochę taki bardziej artystyczny, bym powiedział. Tu jest, tu wydaje mi się, że tu ten pomysł oczywiście jest i te kolory szczególnie robią tam taką robotę w tym teledysku.
Mhm. Mhm. E, no przy te, samym teledysku w sobie jakby ja tak średnio się zawsze nastawiam na jakieś historie, jeżeli chodzi o jakieś takie fabularne rzeczy, bardziej jakby idę w stronę ładnego obrazka po prostu. E, no i mieliśmy na pewno więcej lokalizacji, więc gdzieś tam myślę dla e, widza, słuchacza jest to potencjalnie myślę bardziej taki e, interesujący teledysk, bo jest, więcej się tam na pewno dzieje. A jeżeli chodzi o sam utwór, no to został napisany, mm, no nie wiem, pewnie sam wiesz, jak e, czasami w życiu naszym jakby pojawiają się e, osoby, z którymi kiedyś się było i gdzieś tam z powrotem pokazują się jakby w obrazku naszym życiowym. No i tak wracają, odchodzą, no i właśnie o tym jest trochę ten utwór. Też jakby o takim zmęczeniu myślę, jakby <laughs> teraz jak sobie tak myślę, to chyba cały czas musiałem być zmęczony w tym Londynie, bo <laughs> każdy utwór jest po prostu o jakiejś takiej e, osobistej e, e, męczarni, nie wiem jak inaczej to nazwać, i o tym jest właśnie ten utwór. E, tak, no.
Zresztą wiesz, sam też ten tytuł w kontekście tego, co mówisz, Wody łyk. Wiemy dobrze, jak chcemy wziąć łyk wody, to właśnie to jest taki moment na jakąś może małą przerwę, jakieś wytchnienie, bo już nie możemy trochę wytrzymać, tak?
Tak. O to chodzi. Myślę, że ten utwór jest dla mnie takim trochę wewnętrznym jakby katarzis, może tak bym też to dramatycznie mógł nazwać.
Zanim opuszczę N W nine, nine.
Utwór numer trzy to N W nine, czyli właśnie tytułowy utwór z tego albumu. A tutaj pytanie do ciebie na pewno na wejściu. Czy planujesz do niego może teledysk? Czy są takie jakieś pomysły, czy nie?
Na ten moment myślę, że no jest to mini album, jest to sześć utworów, myślę, że jakby trzy teledyski, które nagraliśmy, jakby to już jest dużo, ale kto wie, czas pokaże, bo jakby N W nine to jest jeden z moich e, ulubionych utworów, które w ogóle zna-, zna-, znalazł się na, na, na tym wydawnictwie, więc chciałbym na pewno w przyszłości.
Mhm.
Raf, jeżeli chodzi o samą historię, to tutaj mamy, no, no jak w innych utworach, o tej relacji właśnie, dlatego że tu jest, są te fragmenty, obiecał mi kwiaty na łące i słońce, wspólne śniadania, więc tu jest jakaś relacja. Tutaj jest też taka walka trochę ze sobą, dlatego że są tam fragmenty nie ufam sobie kolejny raz, zbuduję tarczę dla siebie, lepszy plan, czyli ja to tak pomyślałem, że może, nie wiem, pozbieram się po tym, po tej relacji, skoro zbuduję tarczę i dla siebie lepszy plan.
Mhm.
I tutaj jeszcze ostatnia kwestia, moje pytanie, czy tam w tle, w tym bicie nie ma takiego słowa więcej, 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 takiego powtarzanego?
Mhm.
Bo tam słysz, jest, tak?
Jest, jest. Mhm.
Okej. <laughs>
No ten utwór w ogóle, nazwałem go N W dziewięć, bo jakby tam też śpiewam zanim opuszczę N W dziewięć, jakby ja już w tamtym momencie pisania tej piosenki, to było rok temu, wiedziałem, że wrócę do Polski, e, już niedługo i jakby ten utwór jest dla mnie, wydaje mi się, taką autorefleksją trochę, bo jakby mój pomysł, w ogóle, moja przygoda z Londynem zaczęła się od tego, że ja tam poleciałem za miłością, tak naprawdę zostawiłem wszystko w Polsce. Wiadomo, jakby wyszło jak wyszło, nie udało się i gdzieś ten utwór jest taką autorefleksją, jakby trochę takim, może nawet wyrzucaniem samemu sobie, że podjęło się jakąś bardzo drastyczną, e, życiową decyzję i dlatego jakby nie ufam sobie kolejny raz, e, zbuduję tarczę i tak dalej, więc jest to gdzieś tam utwór, który jest taki bardzo autorefleksyjny o, o tym, że w przyszłości chce się już trochę zrobić inaczej, jakby chce się pomyśleć o sobie, ma się na siebie lepszy plan i właśnie to jest taki, no dlatego lubię ten utwór, bo ma w sobie coś takiego, taką siłę dla mnie. Jest taki też strukturowo, myślę, bardzo nieregularny i lubię takie utwory bardzo, bo są zawsze dla mnie takim, myślę, większym wyzwaniem, jeżeli chodzi o napisanie, o nagranie, o, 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 o produkcję nawet i tak dalej.
Mhm.
Nie zatrzymuj mnie ostatni raz, sił mi brak.
Utwór numer cztery to C'est la vie, czyli w takim potocznym tłumaczeniu dla wszystkich, co znane powiedzenie, takie powiedzenie francuskie, ale z tego, co się dowiadywałem, to są chyba nawet statystyki mówiące o tym, że to powiedzenie jest bardziej używane w języku angielskim <laughs> często niż w języku francuskim, a powiedzenie, ta fraza oznacza takie jest życie, no cóż, tak bywa, to jest taka reakcja na to, że coś się zdarzyło w życiu i za bardzo nie możemy no nic z tym zrobić, no po prostu się zdarzyło.
Mhm. Mhm.
I tutaj pytanie na pewno, czemu akurat taki tytuł?
Przy pisaniu tego tekstu gdzieś tam sobie tak na początku nuciłem, żeby coś mi przypasowało do wersu. No i tak jakoś randomowo nagle, e, zaśpiewałem C'est la vie i tak sobie myślę, kurde, znam to, znam to, e, pojęcie, ale co to dokładnie znaczy? No i właśnie wygooglowałem sobie No i gdzieś tam się, się z tym właśnie e, utożsamiłem i postanowiłem, że fajnie byłoby mieć coś takiego w utworze. Jest to na pewno jakiś inny zabieg też, który coraz częściej się pojawia, czyli mieszanie różnych, wiadomo, języków e, e, z, z polskim akurat w tym przypadku. I no jest to kolejny utwór o relacji, ale tym razem myślę bardziej takiej przyjacielskiej, e, że spotkamy się kiedyś gdzieś na neutralnym gruncie. E, nie wyszło tak, jak chcieliśmy, żeby wyszło, ale kto wie, czas pokaże, na ten moment no takie jest życie, c'est la vie.
No właśnie, właśnie, to chciałem powiedzieć, ale już nie muszę nic dopowiadać, ale powiem ci o samym utworze, jeżeli chodzi też o klimat muzyczny, dlatego że e, tak jak mówiłem wcześniej przy dwójce, że to pewnie mój ulubiony utwór, tak jednak zapomniałem, że w notatkach mam napisane, że C'est La Vie to mój ulubiony utwór, jeżeli chodzi o cał, cały klimat muzyczny. Tak fajnie płynie ten beat i ten podkład i taką robi przestrzeń fajną do słuchania tego. Mi się bardzo podoba, bardzo, bardzo fajne R and B w takim, w takim troszkę nowym sznycie, więc tutaj muszę powiedzieć, że to mój faworyt na pewno, jeżeli chodzi o klimat muzyczny. A twój też, czy, czy, czy nie?
Myślę, że jak najbardziej, jakby bardzo mi się podoba ten utwór. Od samego początku, jak usłyszałem pierwszą wersję demo, bo jeżeli chodzi ogólnie o produkcję tego al-, tego mini-albumu, to było tak, że ja robiłem jakieś tam preprodukcje, które się opierały gdzieś tam na jakichś bardzo prostych akordach, albo znalazłem jakiś bardzo fajny, interesujący sample. Od razu wysłałem to do Filipa i Filip czarował i wychodziły z tego naprawdę bardzo fajne rzeczy, więc no myślę, że ten utwór pod kątem produkcyjnym i tego, jak zostały też wokale jakby finalnie zedytowane, zmiksowane i tak dalej, to jest to na pewno chyba po N W dziewięć mój faworyt, jak najbardziej.
Ciało gorące. Znów zmieniasz stan skupienia, w parę się ulatniasz.
Utwór numer pięć to Ciało Gorące. I tutaj ciągle w tematyce relacji z kimś innym. Tutaj mamy takie wątpliwości, jakby próbę dogadania się. Tutaj są te fragmenty: powiedz, czego tak naprawdę chcesz, być nam nie dane, rozstajemy się, wspomnienia, nie zapomnij o mnie, więc też tu taka trochę a, nutka goryczy. Tutaj pytanie do ciebie pierwsze na pewno, w jakim kontekście ten tytuł też, jeżeli chodzi o to.
Mhm.
Chodzi o emocje, dużo emocji, ciało gorące od tego?
Ciało gorące, myślę, że odnosiło się to bardziej o, od tej zwrotki, od stanu skupienia właśnie, że pojawiają się ludzie w naszym życiu i za chwilę jakby ich znowu nie ma, jakby po prostu wyparowali w jakimś sensie.
Stan skupienia.
Myślę, że dlatego nazwałem ten utwór w taki sposób. Tak, myślę, że tak. Jest to też utwór o relacji jakby przyjacielskiej, chociaż można go interpretować na różne sposoby tak naprawdę, bo jest taki trochę e, związkowy, o złamanym sercu. E, ale był napisany jakby w pierwszym, jak, w pierwszym, w pierwszym jakby namyśle moim o, o przyjaźni.
Słuchaj, tutaj na pewno musimy powiedzieć też o obrazku, dlatego że jest wideo, kolejne wideo już i właśnie to jest takie ciekawe trochę. Na pierwszy rzut oka wydaje mi się nie takie łatwe do, do może do odszyfrowania, dlatego że tak, tam jest jakaś impreza, to na pewno wiemy, widzimy ciebie na początku z kwiatami, jakbyś na kogoś czekał, później te kwiaty lądują na ziemi, na końcu są w ogóle jeszcze podeptane w tym <laughs> miejscu. Także jakbyś mógł powiedzieć też parę słów o, o pomyśle na to, dlatego że tak, widzimy, że i że no ty będąc tą osobą na tej imprezie nie bawisz się raczej zbyt dobrze, dlatego że jak są ujęcia ciebie na przykład tam na parkiecie między ludźmi, to widzimy, że no jesteś dość smutny i jeszcze to wszystko, tak to światło na ciebie pada, żeby specjalnie podkreślić, że jesteś tak trochę sam. Jak siedzisz tak samo na tej chyba kanapie, na tej, na jakichś fotelach, to tak samo, też jesteś taki nieobecny trochę, więc tu coś jest nie tak.
E, tak, jakby gdzieś nawiązanie e, inspiracją do powstania tego teledysku myślę, że był trochę jakby film e, Marzyciele, e, przez to, że jest chłopak, dziewczyna obok mnie na kanapie. E, symbolika kwiatów to myślę, że ogólnie gdzieś ten motyw kwiatów przez tą, e, przez całą epkę jakby się przeplata, nawet jakby z okładką, więc e, wydaje mi się, że kwiaty jakby mogą mieć bardzo dużo różnych e, e, znaczeń dla każdej osoby tak naprawdę. I no, w teledysku no, w zamyśle miałem być właśnie taki nieobecny, jakby no też jakbym czegoś szukał jakby nawet własnego miejsca, ale też jakby za bardzo nie, nie wiedział, co tak naprawdę z sobą zrobić. I myślę, że często w życiu właśnie w takich sytuacjach, o których na przykład piszę utwory, na, na tej epce jakby no nie do końca od, od samego początku wiemy, co jakby z sobą zrobić w takich momentach, jakby czekamy, aż to przeminie po prostu, albo szukamy jakiegoś rozwiązania, albo rzucamy się w jakieś inne sytuacje życiowe, inne relacje, żeby po prostu za-, zapomnieć o, o nieprzyjemnych e, rzeczach.
Zamknij oczy, usta, nie doczekasz jutra.
Koniec utwór numer sześć, czyli utwór ostatni, Polska. I tutaj sam tytuł Polska sugeruje nam trochę, że na pewno o naszym kraju.
<laughs>
Czy to podkreślenie, wiesz co, ten utwór to takie podkreślenie trochę chyba tak, nastrojów trochę w Polsce, dlatego że jest tutaj tak jakby trochę o nietolerancji, bo w tym tekście możemy wyciągnąć, że trzeba się ukrywać, oglądać za siebie, jeśli chodzi, wnioskuję, jeśli chodzi o bycie na przykład osobą homoseksualną albo ogólnie osobą z L G B T środowiska.
Hmm.
No powiem ci, że dość odważny temat sobie tu wziąłeś, szczególnie po tych pięciu utworach, gdzie byliśmy w relacjach, w takich tematach dość bezpiecznych, które każdy jeszcze mógł sobie przełożyć na swój grunt. O tyle teraz na koniec, jeszcze z tym utworem Polska, to myślę, że No nie wiem, nie wiem. Tu pytanie do ciebie, czy też się nie obawiałeś trochę wziąć, wiesz, taki tytuł i taki temat?
Trochę się obawiałem na pewno, jakby to jest w ogóle pierwszy utwór, który napisałem na epkę, jak zacząłem pracę nad nią. I też już wiedziałem, że w pewnym momencie na pewno wrócę do swojego kraju. Jakby te cztery lata w Anglii bardzo dużo mnie nauczyły o samym sobie, o różnych innych środowiskach, o, no, o ludziach, o, o różnych kulturach tak naprawdę i otworzyło mi to na wszystko oczy. Ja wylatując do Anglii byłem przekonany, że jestem na wszystko otwarty, a tak naprawdę nie byłem wielu rzeczy świadomy, więc wydaje mi się, że ten utwór trochę o tym opowiada. Opowiada też o tym powrocie do kraju. Już jako inna osoba tak naprawdę, jako osoba świadoma samego siebie i ten utwór sam się napisał tak naprawdę dla mnie, jakby sam po prostu, sam się napisał, jakby nie wiem, co mogę więcej o tym opowiedzieć. Na pewno bałem się i boję się, jaki będzie feedback, kiedy ten utwór się ukaże. Jest to zresztą czwarty singiel. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czego się spodziewać, jakby są takie, są takie trudne czasy, myślę, dla młodych ludzi i nie tylko jakby jeżeli chodzi o Polskę, że no nigdy nie aspirowałem na głos pokolenia, ani nic w tym stylu, ale fajnie by było, gdyby jakaś osoba na przykład L G B T posłuchała sobie tego utworu i pomyślała, że są ludzie tam, jakby załóżmy, że będzie to osoba z małego miasteczka, z małej wsi na przykład, która się zmaga jakby z tym e, samym sobą w jakiś sposób, że pomyśli sobie, są osoby tam gdzieś, gdzieś w Polsce, niekoniecznie w Polsce, które no jakby są L G B T i są okej, i jakby i nie ma w tym niczego złego tak naprawdę, więc no nie pisałem tego utworu z takim zamysłem, ale później tak sobie go bardzo kminiłem o, y, sam na sam i pomyślałem sobie, że fajnie by było, gdyby ta piosenka nabrała jakiegoś znaczenia nawet dla jednej, dwóch, trzech osób jakby, więc robię to na własne ryzyko, ale nie chodzi o to, żeby być szczerym względem samego siebie i swojej sztuki, więc na to, na to chciałem postawić przy pisaniu tej epki właśnie.
Wiesz co, Raf, ja nie chcę cię ciągnąć za język, bo my tu rozmawiamy przede wszystkim o muzyce, nie rozmawiamy o polityce czy jakichś społecznych rzeczach, ale tutaj mam tylko jedno pytanie do ciebie w kontekście tego utworu.
Mhm.
Czy to był taki też chwyt i to było też trochę przekoloryzowane, czy rzeczywiście uważasz, że w Polsce jest bardzo kiepsko, jeżeli chodzi o tolerancję wobec takich osób?
Myślę, że jest kiepsko, w sensie jeżeli na przykład ja chciałbym swojego chłopaka trzymać za rękę, oczywiście mogę to zrobić, gdziekolwiek w Polsce nie będę, ale mogę to zrobić na własne ryzyko tak naprawdę. Nigdy nie wiadomo, jaki będzie feedback, jakby widząc to, co się dzieje na ulicach, czy widząc to, co się czyta w prasie na przykład. Można być sobą w tym kraju jak najbardziej, ale na własne ryzyko i to jest ten problem, że podejmujesz to ryzyko będąc sobą, nie wiem, ubierając się inaczej, zachowując się inaczej, wyglądając trochę inaczej, kochając inaczej, jakby robimy to tak naprawdę na własne ryzyko, więc jest to, myślę, na w tych czasach bardzo wrażliwy temat. Każdy pewnie może mieć inne zdanie na ten temat.
Polskie Radio Chicago, premiery muzyczne, Jakub Barwiński, moim gościem Raf Skowroński. Omówiliśmy właśnie jego solowy materiał, epka N W dziewięć. Raf, bardzo dziękuję Ci za przemiłą rozmowę.
Do zobaczenia kiedyś na linii jeszcze, mam nadzieję, i też Tobie życzę powodzenia i dzięki za super rozmowę.
No.
Cześć, tutaj Raf Skowroński. Słuchajcie moich utworów na antenie Polskiego Radia Chicago.
Dałem duszę na ręce, mam złamane serce. C'est la vie. Nie stoję już po twojej stronie.